Film przedstawiający pierwszą i drugą odsłonę kampanii Zobacz osobę organizowanej przez Centrum Myśli Jana Pawła II. Na plakatach oraz grafikach umieszczonych w różnych przestrzeniach Warszawy, na wiatach przystankowych, na ekranach, w przejściach podziemnych w metrze znajdują się trzy postaci. Młoda muzułmanka, głowę ma owiniętą białą chustą, hidżabem, ubrana jest w czarny golf i czarny żakiet, długowłosa blondynka w czarnym t-shircie, jej skóra lekko się łuszczy z powodu choroby genetycznej zwanej rybią łuską, a także młody mężczyzna z kolczykiem w uchu ubrany w czarną koszulę. W pierwszej odsłonie w lewym dolnym rogu każdego plakatu znajduje się napis Kogo widzisz, w prawym dolnym rogu kod QR i napis Wypełnij ankietę zobaczosobę.pl. W drugiej odsłonie w lewym dolnym rogu pojawia się napis Zobacz osobę 20 lat po śmierci Jana Pawła II. W prawym dolnym rogu kod QR i napis Zobacz więcej zobaczosobę.pl. W prawym górnym rogu pojawiają się imiona bohaterów Basia, Khadidża, Kacper oraz procentowe wyniki badań. Na górze logotypy Centrum Myśli Jana Pawła II, Instytucja Kultury Miasta Stołecznego Warszawy. Na końcu filmu na czarnym ekranie pojawiają się białe napisy w ramkach w kształcie dymku. Najpierw kogo widzisz, potem zobacz osobę. Obok plakatów przewijają się przechodnie, pasażerowie komunikacji miejskiej.